Stadionowe trybuny zapełniają się. Dziś zobaczymy mecz, który znakomicie się zapowiada. Emocji nie powinno nam zabraknąć. Drodzy Państwo, witamy serdecznie ze Stadio de la Ceramica w Villarreal i zapraszamy na mecz, który już za chwilę u nas na antenie. Specjalnie dla Państwa przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Za chwilę przed nami mecz jednej z najlepszych lig Europy, La Liga. Villarreal zmierzy się z Barceloną.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Już wiemy, jakim składem rozpocznie ten mecz Villarreal. Trener postawił chyba na tradycyjne jeden cztery pięć jeden, Jacku.
Na to wygląda. Zaryzykowałbym twierdzenie, że to strategia, o ile nie ofensywna, to przynajmniej mająca na celu kontrolę boiskowych wydarzeń. Zakładam, że trójka środkowych pomocników będzie tu chciała zdominować rozgrywanie z pomocą dwóch szerzej ustawionych, włączających się do ofensywy i obsługujących napastnika skrzydłowych.
Widzimy teraz jedenastkę Barcelony. W bramce Marc-André ter Stegen. W obronie Jules Koundé wystąpi razem z Jordi Albą na bokach. Frenkie de Jong oraz Sergio Busquets zagrają na środku pomocy. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski. Rozpoczyna Barcelona. Przed nami, miejmy nadzieję, widowisko w rozmiarze X X L.
Lewandowski. Barca ładnie buduje akcję, są coraz bliżej bramki. Szuka dośrodkowaniem Lewandowskiego. I co? I dośrodkowanie nie dochodzi celu. No nie, widziałem już tę piłkę w bramce. Jak to nie weszło?
Tutaj decydowała nie tyle dobra obrona, co raczej fatalny strzał.
Z pewnością graczem, na którego warto dziś zwrócić baczną uwagę, jest Robert Lewandowski.
Fantastycznie operuje piłką, praktycznie nie daje jej sobie odebrać. To też spodziewajmy się wielu dryblingów i rajdów rozrywających szyki obronne przeciwnika. Można przewidzieć, którędy pójdzie większość ich akcji zaczepnych, ale przewidzieć, ale mamy zagrożenie bramki.
No w końcu bramka! Udało im się, mamy pierwszego gola. No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi.
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole, ale największe brawa należą się chyba za wykończenie tej sytuacji. Obrona robiła co mogła, żeby nie dopuścić do strzału. Niełatwo jest skierować piłkę do bramki pod taką presją.
Grają. Villarreal pewnie będzie chciało szybko wrócić do swojej gry i poszukać wyrównania. Jeremi przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Lewandowski. Robert Lewandowski. I teraz Pedri. Próbuje szczęścia. Spokojna teraz interwencja. Bez trudu sobie tutaj radzi. Lewandowski. Piłka wraca pod nogi De Jonga. Będzie strzał, uwaga! I zdusił niebezpieczeństwo w zarodku. Barcelona przejmuje piłkę. Przejmuje te centrale, musi jak najszybciej wybijać. Gerard Moreno. Nie układa się dla miejscowej drużyny korzystnie ta pierwsza połowa. Zbliża się przerwa. Okazja, by omówić błędy.
Ten mecz na pewno nie jest rozstrzygnięty. Przegrywają tylko zero do jednego, ale nie mogą sobie pozwolić na tak kiepską grę pod bramką drużyny przeciwnej w drugiej połowie.
Nic nie będzie z dośrodkowania. Pewnie wyjaśniają sytuację. I strzela! Ale strzał zablokowany. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. I ruszyli, proszę Państwa. Barcelona jako... No i zobaczmy, czy piłkarze Villarreal od początku drugiej połowy rzucą się do odrabiania strat. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. I akcja zastopowana. Lewandowski. De Jong dostaje piłkę. Nie utrzymują się przy piłce. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Wow, świetna interwencja! Było już groźnie. Lewandowski. Dobrze wyglądał ten atak. To mogło się udać, ale piłka została przejęta. Lewandowski. Piłkę dostaje De Jong. Ponownie Frenkie de Jong. Słupek, nie ma bramki, czy wybiją obrońcy? Znowu gol dla Barcelony. Duma Katalonii odjeżdża przeciwnikom na dwie bramki.
Zobaczmy to jeszcze raz. Obrona nie upilnowała, a z takiej odległości nie można się pomylić. Bez szans na udaną interwencję.
Na razie dwa zero. Villarreal rozwija skrzydła. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. Możemy już to powiedzieć z czystym sumieniem, że dzisiaj miejscowa drużyna weszła na taką minę, że nie ma co zbierać.
Mam nadzieję, że padnie tu jeszcze bramka kontaktowa, która nieco podkręci emocje w końcówce. Mają mocny skład, który na pewno nie odpuści do ostatniego gwizdka.
Spokojna interwencja Ter Stegena.
dziesięć minut do końca tego meczu. Jordi Alba. Lewandowski ma teraz piłkę. I teraz zmiana posiadania. Dobre teraz podanie. Zapowiada się groźna sytuacja. Jest gwizdek. Gra przerwana. Był tutaj spalony.
Szkoda dobrej piłki, bo do momentu podania naprawdę trudno się przyczepić. To wyjście do piłki było przedwczesne, nie wypaliło wklejenie się w linię obrony. Troszkę zawiódł instynkt w ofensywie.
Etienne Capoue. Lo Celso dostał piłkę. Mierzone dośrodkowanie w pole karne. Obiecująco to wyglądało, ale nie udało się. Koniec spotkania. Wielki